Dzień dobry, witamy Państwa z targów MSPO 2020 w Kielcach, jesteśmy w tym momencie na stoisku przedsiębiorstwa Koncept, jest z nami pan Piotr Baczyński, przedstawiciel producenta, a znajdujemy się przy pojeździe o wdzięcznej nazwie Żmija. Czy zechciałby nam pan przybliżyć tą konstrukcję? Współpraca z wojskiem zaczęła się w 2012 roku, gdzie pierwszy raz powstał pojazd, lekki pojazd uderzeniowy wirus, który swoją modyfikację przeżył aż do modelu czwartego, który w 2017 roku zdobył główną nagrodę Defendera na targach MSPO. Aktualna wersja jest ostateczną wersją, która zostanie dostarczona wojsku polskiemu. Czyli już jest zakontraktowana. Proszę powiedzieć mnie i naszym czytelnikom oczywiście, co przekonało wojsko do wyboru akurat tego konceptu. Tego konceptu przekonało głównie, że jest to pojazd, lekki pojazd uderzeniowy, dalekiego zasięgu. O charakterystyce i możliwościach dalekiego rekonansu, wykonania dalekiego rekonansu. Jest to jednostka stosunkowo lekka z napędem na cztery koła, z centralnym mechanizmem różnicowym, jednostka napędowa 2-4 w turbodoładowaniu, 180 koni mechanicznych, 430 Nm. E, jak pan może zobaczyć... E, Właśnie widzę całkiem sporo funkcji, czyli na tak. przykład obrotnica u góry. Jakie jeszcze... Kierowca takie... pasażer. Pasażer może e, jest wyposażony również w broń. E, broń mo możliwa jest do za zamontowania różnego kalibru. Jest obrotnica z e, ciężkim karabinem maszynowym. Z tyłu jest miejsce dla dla strzelca. Jest również, tak jak z tyłu można zobaczyć w samochodzie, dodatkowo montowany kosz na wszelkiego rodzaju skrzynie, dodatkowe paliwo, jak i dodatkowe wyposażenie. Albo na przykład amunicję, czy przewożone zbrojenie. Albo uzbrojenie. na przykład amunicję, dokładnie tak. Proszę powiedzieć również, jakie są perspektywy rozwojowe, bo przypuszczam, że na 20 egzemplarzach się nie skończy. Nie, nie, nie. Ponad 20 egzemplarzy dostarczamy Wojsku Polskiemu do końca tego roku, natomiast w sumie jednostek tego typu będziemy Dostarczyć w liczbie 118 do końca 2020 roku. Także sumarycznie cała liczba jednostek tego typu będzie, będzie 118 pojazdów. A potem rozumiemy dalsze prace rozwojowe, kolejne wersje ulepszenia. Dalsze prace rozwojowe, ulepszenia, zobaczymy, zobaczymy jakie będą opinie. Także tutaj jesteśmy firmą bardzo elastyczną z, z dużymi możliwościami konstrukcyjnymi, także wszystko, wszystko jest możliwe i wszystko jest przed nami. Dziękuję panu serdecznie, dziękuję państwu.